Witam Państwa w kolejnym odcinku Krótkiej Wrzutki i dzisiejsza wrzutka będzie o wojnie między U S A i Iranem, do której na szczęście jak na razie nie doszło. Kalendarium wydarzeń pewnie większość z Państwa ma gdzieś tam już odsłuchane. W skrócie tylko przypomnę, że od momentu, w którym Donald Trump wycofał się z nuklearnego porozumienia z Iranem, mogliśmy przez wiele miesięcy obserwować no, taką eskalację napięcia i budowanie takiej narracji wokół Iranu, jakie to jest złe i niedobre państwo. Swoją drogą, jak się zastanowić, dlaczego Amerykanie tak bardzo się zawzięli na Iran, no to w odpowiedzi jest, no, odpowiedzi jest dużo. Iran nie jest podpięty do systemu bankowego Rothschildów, Iran ma ogromne zasoby ropy naftowej. Iran jest w zasadzie lokalnie, lokalnym na Bliskim Wschodzie mocarstwem, które trzyma sztamę, jeśli mogę użyć takiego kolokwialnego języka, z Rosją, z Chinami, z Syrią i z całym blokiem państw, które no, wydają się być zupełnie niepotrzebnie rywalami wobec bloku, z którym się no, także nasze państwo identyfikuje, czyli NATO, Ameryka oraz Izrael. No więc lista powodów jest dosyć poważna, znaczy te trzy w zasadzie <laughs> już wystarczają z punktu widzenia Ameryki. Do tego dochodzi jeszcze no, osobista animozja Izraela wobec Iranu i po prostu szachownica, o której pisał kiedyś Zbigniew Brzeziński, czyli szachownica rozgrywki na planszy całego świata, gdzie pewnie jeszcze jest szereg innych nitek i powiązań, których nawet nie jesteśmy do końca świadomi. No, w wyniku tej eskalacji wielomiesięcznej, o której mówię, doszło trzynastego czerwca do tajemniczego ataku na dwa tankowce w zatoce, tak naprawdę tuż obok Iranu i oczywiście natychmiast, dosłownie literalnie kilka godzin po tym ataku U S A oskarżyły Iran o jego wykonanie, powołując się na swoje źródła wywiadowcze i na analizę sposobu przekona-, wykonania ataku. Koniec cytatu z Mike'a Pompeo. No, powiem szczerze, zaskoczeniem być może i dla samych Amerykanów, i być może dla większości obserwatorów było, że no, mało kto się na to oficjalnie nabrał. Łącznie z tym, że część krajów Unii Europejskiej zadeklarowała daleko idący sceptycyzm wobec amerykańskich rewelacji. No, może z wyjątkiem Wielkiej Brytanii. No, może z wyjątkiem Niemiec, które po tygodniu uznały za stosowne dołączyć do głosu proamerykańskiego. No, może za wyjątkiem Polski, ale spora część krajów Unii powiedziała, poczekajmy na dowody i taki był właściwie w mediach słyszalny odgłos tej sytuacji. Podobnie zareagowały Chiny, podobnie zareagowała Rosja. Rosja poza tym, że powiedziała, że chciałaby zobaczyć dowody, powiedziała też, iż tak szybkie oskarżenie Iranu o sprawstwo tej całej akcji no, budzi pewne obawy i podejrzenia, czy cała sytuacja nie jest sfingowana.
No, opór, na który tu Ameryka trafiła, no ewidentnie no, dosyć taniej prowokacji, no był zdumiewająco pozytywny. Dlaczego mówię taniej prowokacji? Dlatego, że pomysł, że Iran miałby tę akcję wykonać w tym miejscu i w tym czasie, jest kompletnie absurdalny. Jeden z tych tankowców był tankowcem japońskim, zaś do ataku doszło w dniu, w którym premier Japonii odbywał wizytę w Teheranie i ta wizyta na pewno nie potrzebowała tego typu fajerwerków, a wręcz odwrotnie. Jak się zresztą potem okazało, marynarze z tego japońskiego tankowca kompletnie zaprzeczyli oficjalnej wersji o tym, jakoby był on storpedowany i powiedzieli, że na chwilę przed wybuchem na pokładzie widzieli jakieś latające obiekty nad swoim statkiem. Więc wersja pod tytułem Iran storpedował te dwa obiekty, nie wiadomo po co, nie wiadomo dlaczego. Drugi z tych tankowców był pod banderą norweską. No jest w oczywisty sposób absurdalna i świat, który pamięta jeszcze dosyć dokładnie historię z bronią masowego rażenia w Iraku i co z tego wynikło, no tutaj zachował zdrowy rozsądek, więc to nie wystarczało. To nie wystarczało, doszło do zestrzelenia tydzień po tej historii z tankowcami, do zestrzelenia amerykańskiego drona, zabawki wartej sto trzydzieści milionów dolarów. Dwa takie drony Amerykanie sobie sprowadzili na Bliski Wschód i sami tego wcale nie ukrywali w swoich materiałach dziennikarskich, telewizyjnych. W Ameryce mówili, że celem tych dronów jest szpiegowanie irańskich instalacji komunikacyjnych, z taką także z możliwością ingerencji i zagłuszania tychże, gdyby chodziło na przykład o komunikację związaną z dowództwem. Trudno się dziwić, że Iran zestrzelił tego typu drona. No i teraz tu jest oczywiście ten dwugłos, którego się można spodziewać. Amerykanie powiedzieli, że dron był w przestrzeni międzynarodowej i w związku z powyższym jest to jawny atak na własność U S A. Irańczycy powiedzieli nie, że dron był nad terenem Iranu i dlatego został zestrzelony. No i teraz tak, napięcie po tym zestrzeleniu dronu rosło już w tempie błyskawicznym jak u Hitchcocka, czyli na początku jest strasznie, a potem już tylko strasznie. I doszło do tego, że Donald Trump podjął decyzję o ataku odwetowym na Iran. Ta decyzja została wprowadzona w życie. Okręty ruszyły na pozycję do wystrzelenia rakiet, samoloty wystartowały ze swoich lotnisk i, i w zasadzie na dziesięć minut przed rozpoczęciem ataku atak ten został przez Donalda Trumpa odwołany. No, oficjalna wersja amerykańska jest taka, że pan Donald Trump wykazał się niezwykłą szlachetnością i w momencie, w którym, w którym usłyszał, iż ten atak może no, kosztować w cudzysłowie życie co najmniej sto pięćdziesiąt ludzkich ofiar, postanowił ten atak powstrzymać. Istnieje też druga narracja, która jest rozpowszechniana w tych mediach, nazwijmy to bardziej sympatyzujących z Iranem, która mówi o tym, że w momencie rozpoczęcia ataku Do ambasady Szwajcarii, która jest reprezentantem interesów U S A w Teheranie, zadzwonił tamtejszy minister spraw zagranicznych i powiedział, że jeżeli Amerykanie natychmiast nie przerwą tego ataku, to jutro na forum Organizacji Narodów Zjednoczonych znajdzie się kompletna dokumentacja, którą Iran dysponuje, która dowodzi, że ów dron znajdował się nad terytorium Iranu. W związku z powyższym Iran miał pełne prawo, zgodnie z prawem międzynarodowym, do zestrzelenia tego typu obiektu. No i być może to się stało przyczyną tej niespodziewanej decyzji o wstrzymaniu ataku. Szczęśliwie do niego nie doszło. Eskalacja napięcia trwa w tej chwili dalej, aczkolwiek już w dużo mniejszym niż hitchcockowskim tempie. Donald Trump nałożył właśnie w poniedziałek w tym tygodniu sankcje kolejne na przywódców Iranu, łącznie z zamrożeniem ich aktywów w bankach, to co jeszcze oczywiście Amerykanie byli w stanie zamrozić. No i cóż, i, i w tej chwili John Bolton, który też w ostatnich dniach odbył wizytę w Jerozolimie, twierdzi, że milczenie Iranu wobec amerykańskich propozycji negocjacji, które przecież Amerykanie składają co kilka dni, jest ogłuszające. No, prawda jest taka, że, że Iran wcale nie milczy w sprawie propozycji amerykańskich, tylko wyraźnie mówi, że bardzo chętnie podejmie propozycje negocjacji, jeśli będą one na partnerskiej płaszczyźnie, z uszanowaniem obydwu stron i nie będą się zaczynały od straszenia siebie nawzajem, czy też właściwie w przypadku Ameryki to głównie Ameryka straszy Iran kolejnymi sankcjami, które rujnują irańską gospodarkę. To stanowisko dosyć oczywiste. Wydawałoby się w tak zwanym cywilizowanym świecie jest kompletnie niesłyszane przez pana Boltona, który mówi, że Iran milczy w odpowiedzi na amerykańskie propozycje negocjacji, które jednocześnie, no właśnie, są wzmacniane kolejnymi sankcjami i zapowiedziami kolejnych sankcji i bolesnych odpowiedzi. No, tak wygląda ta pocztówka z wojny między U S A z Iranem, do której na szczęście jak na razie nie doszło i oby, oby ktoś zmądrzał w tym konflikcie. Dziękuję bardzo. To wszystko, do następnego razu.